Nagram, pokażę. Wymiana w Hyundaiu końcówek drążka kierowniczego oraz, oraz linek ręcznego hamulca. Trochę łatwiej jest niż w Skodzie, bo jeżeli chodzi o, o wyjęcie, muszę tu tylko jakoś wejść, o wyjęcie linki, no to linka akurat jest tutaj. Dosyć się fajnie ją wyjmuje. Nie ma tu żadnych, tak jak w Skodzie, jakichś otworów. Musiałem wiercić, żeby to wyjąć. No i są przyczep-, po-, poprzyczepiane, między innymi tu. Tak jak są tu, idą linki. Tutaj jest drugi element, tutaj jest trzeci. O. No oczywiście, jak to zrobiłem, żeby, żeby wyjąć tą końcówkę, to musiałem odkręcić w środku. A w środku, żeby to odkręcić, to, to pokażę, jak będę to przykręcał. Generalnie to jest numery linek, które zostały użyte tutaj do wymiany. Teraz wygląda to następująco. Powymieniałem, pozakręcałem tutaj lineczki. Te stare oczywiście. Te nowe już są tutaj powkręcane, pozakręcane są już docelowo. No i tutaj porobiłem w ten sposób, że, że po prostu wyjadę delikatnie, żeby nie uszkodzić tych linek. O, wyjadę delikatnie. Postaram się przynajmniej. Zjadę tutaj z tego, z tych podnośników, z tych najazdów. No i będę wykręcał koło. Będę patrzył, czy tutaj się da w sposób gładki wymienić, czy też nie. To też dam znać, jak to w środku wygląda. Dobra, pozdrawiam, dzięki.
Pierwsze koło, ale, ale widzę, że tutaj mnie czeka też wymiana hamulców, tarcze i klocki, bo to nic z tego nie będzie. Kurczę, felek. To jest też generalnie problem, dlatego linka to swoją drogą, ale kwestia jest hamulców, dlaczego to nie, nie bierze, nie łapie. Także tyle to będzie chyba z tego wszystkiego. Tutaj polałem trochę penetratorem. Wymienię to. No i będę szukał tarczy klocków. No nic. Dla osób, które będą robiły, no to tutaj podpowiem. To standardowo się odkręca, ale tutaj ten element, to, ten element linki, trzeba tą blaszkę, która tu jest, podważyć do góry. On to jest taka, takie zabezpieczenie. No i to normalnie standardowo wychodzi do góry. Taki mały update'cik. Już mamy założoną nową linkę. I teraz kwestia polega na tym, że tą linkę nie da się bezpośrednio, tak jak jest tutaj, obniżyć tego mechanizmu i włożyć tę linkę. Trzeba po prostu tą linkę pociągnąć do siebie. O tak, i dopiero jak się ją podciągnie, to dopiero wtedy o w ten sposób, o, o tak w linkę włożymy i wtedy się tutaj do dołu ciśnie linkę i dopiero linka wskakuje. Innej możliwości nie ma. Także taki to jest, jeżeli chodzi o, o tą kwestię, to jest takie małe wyzwanie, bo, bo generalnie jest tu ciężko przez taki mały otwór, ale się da, jak widać. Pozdrawiam.